Co robi świecznik chanukowy na korytarzu polskiego Sejmu? Ja uważam, że to jest najbardziej zasadne pytanie, dlatego że oficjalnie my w polskim Sejmie nie mamy ani jednego Żyda w reprezentacji. Był poseł mniejszości niemieckiej, ale Żydów żadnych oficjalnie nie mamy. Więc co robi świecznik chanukowy? Co robią obchody Chanuki? Bo można mówić, ale przecież jest kaplica w Sejmie. No jest kaplica, ale właśnie w Sejmie, a nie tuż przed salą plenarną i jednak katolików zdeklarowanych, czy w ogóle chrześcijan mamy w reprezentacji. Kto jest zatem Żydem, że my potrzebujemy obchodzić Chanukę na korytarzu polskiego Sejmu? No ale odpowiedź dostaliśmy w ostatnich dniach. Oni są ukrytymi Żydami, nie przyznają się do swoich korzeni, ale wszyscy o tych korzeniach wiedzą i pamiętają. Mogą się nazywać tak jak my, mogą wyglądać tak jak my, ale kiedy potrzeba, to się okazuje, że są Żydami. Tak jak ta pani, która próbowała powstrzymać właśnie Grzegorza Brauna. Znaliśmy jako panią doktor, jako opiniotwórcę, jako reprezentanta różnych środowisk medycznych. Nagle się okazuje, że kobieta, która się nazywa to typowo po polsku, przypomniała sobie, że jest Żydówką. Więc wczoraj w moim wywiadzie z Wojciechem Sumlińskim padła taka bardzo smutna konstatacja, że mamy w Polsce ukrytych Żydów, którzy wiedzą, że są Żydami, zdają sobie z siebie nawzajem sprawę, tylko my nie wiemy, że oni są Żydami. I